Dobra. To było tutaj, nie? Tequatl the Sunless. Ciekawe, ile on w ogóle, bo to jest od sześćdziesiątego piątego poziomu. Group Boss Event, to akurat mam sześćdziesiąty piąty. Zobaczymy, ile za to będzie, czego. O, dziękuję za obserwację. Ekwipunek to sobie ogarniemy po bossie. Teraz muszę tam jak najszybciej dojść. Lubisz Tequatla? No ja dawno na nim już nie byłem. Także zobaczymy w ogóle, ile tam osób będzie. Jest coś na L F G? O, to jest waypoint. World Boss. Nawet nie ma tutaj żadnego World Bossa oznaczonego. A to nie szkodzi. Tequatl za-, zawsze spoko, nawet dwa, dwanaście lat po premierze, no. Fajny bossik, fajny. Tu chyba jakiś waypoint był, którego będę musiał sobie ogarnąć. Jeszcze cztery questy ci brakują z pofa? Chyba go, go nie skipnąłem, co? On się dopiero zaczyna. No dobra, są eventy. Nawet widać zieloną, żółtą kropkę. No to ktoś z gildii jest.
This area.
Ze scoutem też sobie pogadamy. O, i ten waypoint koniecznie zabrać, żeby mieć jakiś taki bliższy. W razie czego jak się wywalę. A te miecze są tak ciekawie ułożone.
Dobra, bijemy to. U, ale to bije. Muszę uważać. Jaki plan na G W dwa? Pytam, bo trzy dni temu... Yy, sam rzecz, wiesz co? Jak zacząłeś trzy dni temu grać, to... No a na jakim etapie już jesteś? No, mój plan jest taki, żeby na razie dobić osiemdziesiąty. A później gdzieś tam na pewno zacznę Wizard's Vaulta robić. Fraktale, Ascendowy Equipment. Zacznę od Exotika, jakąś elitarną specy- specjalizację też na pewno będę sobie chciał zrobić.
Just one more confirmation of how great I
O, dobra, przyleciał. Ale to bije. Ja chyba w tym kwasie leżę, nie? No, wywalę się. Mogłem go na dystans bić. I ten waypoint się teraz tutaj przyda. Na rozwój wojownika. A, że warriorem grasz, tak? Pomału story. No, story zawsze jak gdzieś tam ci wskoczy dziesiąty level, dwudziesty, trzydziesty, czterdziesty, to na bieżąco sobie to rób. No, myślę, że na tym koncie coś tam jeszcze yy, trochę podziubię. No na pewno nie zakończę po wbiciu osiemdziesiątki, tylko chcę gdzieś tam troszkę więcej rzeczy porobić.
Time to do some real damage.
Ale jak daleko dojdę, ciężko mi powiedzieć. No zobaczymy. No ale taki full ascendowy secik to myślę tak minimum.
They'll have to hit much harder.
Żeby wejść na tier cztery, ja chciałbym na tym koncie na przykład C M-y porobić na fraktalach. No tutaj solo to jest ciężko. Muszę gdzieś tutaj ze wszystkimi biegać.
Nie wiem, gdzieś może z tym hammerem będę, o. Fooda też sobie wezmę, ogarnę, dobra. Robię teraz hota, opłaca się wbić na chwilę na pofa, żeby szybko przelecieć e, z takosem mapki na chwilę. Pewnie, że tak. Ja też tak pewnie będę robił. Ja chyba w ogóle zacznę sobie od pofa, bo mapki na pofie są takie bardzo y, płaskie. A na hocie gdzieś tam, wiesz, gliding się też przydaje, to trzeba wylevelować. No i też mounty będę miał z Path of Fire. Gdzieś tam królik, myślę, że bardzo się przyda na początku. Także gdzieś tam po wbiciu osiemdziesiątego poziomu ja chyba polecę od razu sobie na pofa, zrobię story po królika i gdzieś tam będę po drodze te hero pointy właśnie wyłapywał. O, jest sześć sześć. No bo to nie ma znaczenia, czy zbierasz do masterki z hota na hocie, czy na pofie. Bo te punkty są wspólne. Dobra, ja nie podchodzę tym razem. Nie, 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 nie. Gdzieś tam na dystans będę bił. Dobra. Do dwudziestu pięciu i, i lecimy dalej. A może pójdziemy na inną baterię, bo tutaj trzeba te baterie bronić. A tych może sobie też zrezamy. Zobaczymy, jak to będzie. No właśnie, dzięki. No nie ma sprawy. Jak coś, to tam zawsze, <clears throat> zawsze tam pytajcie. O wszystko. Szybko paszczak schodzi. Szybko, szybko. Ale mnie wrzuciło do środka tak. Tutaj nawet fajnie exp leci, tak każdego chociaż raz walnąć, żeby stagować. Żeby expa za niego złapać.
Dobra.
Shiny.
O, i kolejny level. Ja tak trochę dla żartów mówiłem, że my pięć leveli wbijemy tutaj, ale to... To może rzeczywiście tak być. Że z sześć pięć na siedem zero tutaj wejdzie.
I can outrun a centaur.
No zobaczymy, jak zginie, który będzie level. Ale achievementów weszło. Nie no dobra, myślałem, że za killa będzie więcej expa. Dobra, co my tutaj mamy? E, no ale i tak ładnie. Dwa levele tutaj weszły, czy dwa i pół.
We shall sing their songs to our spawn.
Mm, tutaj są runy. Precision, Condition. A to bez znaczenia. Hmm. Bardziej się podoba Inżynier i Thief. No Thief jest spoko. No Thief jest takim moim mainem, można gdzieś tam powiedzieć. Na Thiefie mam najwięcej godzin w tej grze. No ale na każdej klasie mam z kilkaset co najmniej. Na jednej postaci ci sześć weszło? No widzisz, mi chyba dwa i pół albo no coś koło dwóch. No ale i tak ładnie. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj wygląda z tymi. Level up. Discover points of interest. Za to też na pewno wejdzie. Serduszko. Mm, Okej. Select, dredge or create enemies. A to też sobie porobimy. Jumping puzzle. Trzy weterany na Mount Maelstrom. Flame Legion. Inquesty. Wisty. Trzy wisty. Enter World versus World Map. O, no to akurat szybko to zrobimy. World versus World. I cyk. Około godziny siedziałeś? A nie, to mi chodziło, że tylko na tym tym, że tylko na tym... Tylko, że na tym evencie, nie? No dobra, wchodzimy, no i, no i co? No i wychodzimy, leave. Miałem tylko wejść.
Tu obok jest Mastery Point do zebrania. Serio? Nie widzę. No to tam później sobie pozbieramy. O, chwila, tutaj jest Points of Interest jeden. Jest kolejny. sześćdziesiąty ósmy. O, i teraz sześćdziesiąty ósmy level jest dość ważny. Tutaj nie bez powodu dali Ecto, bo od sześćdziesiątego ósmego poziomu przedmioty, które są rare albo wyżej, czyli żółte albo wyżej w rarity, będą dawały Ecto. Więc y, te przedmioty będziemy salvage'ować zupełnie innym kitem. Tu coś weszło, jakieś legendary. Też ogólnie jak macie, y, bo te achievementy się pokazywały. Y, ja je tak szybko wyłączyłem. Y, w G W dwa można prawym przyciskiem myszy dużo rzeczy klikać. I tym prawym przyciskiem myszy się skipuje na, na przykład otwieranie chestów, się skipuje jakieś powiadomienia. Jak na przykład spele sobie wybieram, to nie muszę celować na tą strzałeczkę, tylko prawym na spell sobie klikam. Także prawy przycisk myszy to jest do sprawdzenia wszędzie w tej grze.
They must be here to steal our supplies. We can't lose any of this gear.
Hmm, dobra. Okej, no ale porobimy sobie tutaj, o, tu są jakieś crate'y do powybijania. To też fajnie wejdzie. A zapytam, jak najlepiej ogarnąć sobie cały świat Guild Warsa. Zakupiłem y, trzy dodatki ostatnio, były na promce. No, ja też wtedy kupiłem ten dodatek, no. Y, czy coś po kolei robić, czy nie ma to za bardzo znaczenia? To zależy od ciebie. Jeśli gdzieś tam zacząłeś sobie robić story z podstawki, to my story przy levelowaniu. No i jeśli chcesz mieć story rzeczywiście po kolei, chronologicznie, no to robisz sobie po kolei.
Time to do some real.
A jeśli za bardzo cię to nie interesuje, to nie musisz robić po kolei. No bo to ma właśnie tylko i wyłącznie ym, jakąś tam taką wartość pod kątem tego story, żeby było chronologicznie. A jak nie, no to robisz byle jak. Możesz sobie na przykład robić story od y, najnowszego dodatku do tyłu. No, niektórzy mają wywalone na to story, za bardzo ich nie interesuje, a inni y, lubią mieć wszystko chronologicznie, gdzieś tam posłuchać sobie tych dialogów, żeby to miało jakieś ręce i nogi.
Hurts, doesn't it?
Jak gdzieś tam cię wciąga to story, no to po kolei sobie najlepiej robić. Ale to nie jest w żadnym stopniu y, wymagane. Dobra, a te krejty się nabijają do tego? O, nabijają się, fajnie. Jeszcze trzy muszę zabić, cztery. Tu też event robię, serduszko wpada.
We must rise and return to the fight.
Kolejny achievement, kolejny level. Dobra. Ledwo co zaczęliśmy dzisiaj, a już sześć dziewięć jest. siedemdziesiąty raczej dobijemy, może nawet siedem pięć. Na, na jakiś dungeon może się pójdzie, jak będzie. Um, dobra. Drzewka, drzewka trzeba kopać i inquesty, ale te inquesty to na innej mapie, Mount Maelstrom. A to może sobie gdzieś przejdziemy zaraz na tego Mount Maelstroma. Jakich obecnie addonów używam? To jest Arc D P S do pokazywania, no to jest to całe, ta nakładka. To jest coś takiego. Niczego więcej nie używam. To ci wyrzuca tabelkę z obrażeniami, kto ile depsa zrobił. No i mam też pokazane self-staty, czyli no dla mnie spersonalizowane, no i metrics, czyli F P S-y, ping i, i mapa. Jeszcze oprócz tego mam pochowane takie rzeczy jak C C bary, więc kto ile zestunował, bossa na przykład. Mm, tutaj jest taki dodatkowy plugin do K P, czyli do kill proofów. To już tam jak gdzieś rajdujesz albo robisz fraktale wyższego poziomu, to dostajesz takie kapeki, kill proofy, czyli takie dowody tam, że zabiłeś bossa x razy na przykład. No i czasami na L F G się możesz spotkać z czymś takim, że ludzie tego wymagają, żeby mieć taką lepszą grupę po prostu, nie? No to też możesz sobie tutaj sprawdzać. Albo buny, kto ile rozdał Mighta, Fury, no i no ogólnie boon table pod buny. Jakie są uptime'y, kto ile tam tego wszystkiego rozdał. To też fajnie można sobie sprawdzić na przykład, czego brakuje, ile brakuje.
Wtedy można coś się tam poswapować w buildzie, żeby na party dużo boonów było. No bo to w sumie te boony to jest duża część kombatu w Guild Warsie. No. No ale to też bardzo łatwo wyszukać. Sobie wpisujesz arc D P S, masz ten Delta Connected, tutaj na dole zjeżdżasz sobie, masz download i ten pliczek D trzy D jedenaście D L L musisz wrzucić do foldera tam, gdzie, do, do folderu tam, gdzie masz Guild Warsy. To wszystko. Jak coś ci tam nie będzie działało, dobra, musimy ten plecak ogarnąć. Jak coś ci nie będzie działało, to e, chodźmy do miasta. Muszę ten plecak ogarnąć. No to jest Discord, można tam się zawsze zapytać. Sterniczek ci się piecze? No to fajnie. Ale co ja mam boostować? No nie, no na tym etapie, no ten booster, no to już mówiłem, sobie zostawię ewentualnie na inną postać. Może inną postacią pogramy później jeszcze, nie wiem, zobaczymy.
Life is a trial. Kodo the judge.
Dobra, i kupię sobie już mastera. To będzie ten salvage kit, którym, którym będziemy żółte itemy rozwalać. Z levelem sześć, osiem i wyżej. Sobie wezmę go, przesunę tutaj. Aetherblade tego nie potrzebuję, to można pootwierać, tu będzie dużo tych itemów. Dobra, e, dobra, karmę można poklikać, to też. Co mogę tutaj założyć? Equipment. Na sześćdziesiąty ósmy. Power Precision Ferocity. Bierzemy to.
I greet you like the sun greets the morning.
Hmm. A to też w sumie założę tam. Na sześć trzy Power Precision Condition Damage. A wymienię ten equipment cały. Power Precision Condition Damage. No różnica jest duża. Wymieńmy sobie to. Ok, salvage, salvage. R R, czy tu są słabsze? To tym nie chcę salvage'ować. Dajmy sobie tym. Deposit i tu jeszcze kolejna skrzynka gdzieś była. Co to jest? Aha, to są materiały, to i to. Dobra, czy, czy coś z tego? Jakiś mieczyk lepszy. Uuu, berserkerowy. Idealnie.
Jest i upgrade'ik.
My help?
O, i jest żółty przedmiot sześć osiem. Nie chcę tego zakładać. A w sumie może chcę? No, chyba sobie go założę. Karmę zjadamy oczywiście. Resztę przesalwadżować. O, tutaj też jest sześć osiem. Zobaczymy, czy, czy wypadnie ekto. Jest ektoplazma. Te ektoplazmy są dość drogie na początku. Za trzy będę miał ile? osiemdziesiąt sześć silvera. Także te master kity to jest podstawa, żeby te, te ekto dropić, bo one mają dwadzieścia pięć procent chance of rarer materials, a właśnie ekto to jest rarer, a te mają dziesięć procent. Patrzyłem twój film na YouTubie, ładnie opisane, dzięki, wytłumaczone. Jeszcze na żywo. No, nie ma sprawy, dzięki, dzięki. To można salvage'ować, okej.
Do you need my help?
To sprzedajemy. To, to w sumie nie wiem, co z tymi runkami zrobić. Salvage'ować. To mogę użyć, ale ja i tak nie mam egzotika. Hmm. To też wywalę. Tych boosterów chyba na razie i tak nie będę używał, to ja wezmę do banku, powrzucam, bo tak troszkę mi tutaj zapychają.
Time to do some real damage.
Tyrian Voucher to są currency, tego też nie będę używał. Hmm, to mogę wywalić. To użyjemy, to też. Dobra, dzisiaj też chyba będę mógł już kupować przedmioty. Wiesz co, laka nie zajadam, wiesz czemu? Bo... A w sumie chyba już nawet, no już mogę go zjeść, bo chciałem go wykorzystać, żeby sobie, za... żeby sobie wylewelować... Mm, żeby sobie wylewelować Artificera. No ale to akurat bym musiał teraz chyba zmieniać Armor Smith, dobra. Mm, Okej. Bo tutaj można tego laka przerobić. I to trochę expa mi zawsze da, zobacz.
Sweet, sweet loot.
Coś tam zawsze wpadło. Oj, teraz możemy wszystko. Consume all. dwadzieścia siedem Magic Finda. Dobra, idziemy po jakiegoś lepszego fooda.
This is a bad time to be traveling.
Już pewnie będę mógł kupować.
The spirits of the wild welcome you.
Other food. Dobra, match my level. I po cenie coś sobie weźmę. Vitality, Toughness. A to w sumie może nawet być mniejszy level, bo to nie musi być jakieś tam mega drogie to takie trochę. piętnaście. dwadzieścia powera, no może być. Tak, żeby był na trzydzieści minut, mi, mi właśnie na tym zależy. Nie musi być jakiś mega dobry. A może to sobie wezmę? Bo to są właśnie jakieś takie dziwne rzeczy. Ten jest najtańszy, ale to jest na dziesięć minut. Na trzydzieści jest to, o. Na Magic Finda może być. Już nawet sobie z trzydzieści kupię. <clears throat> Jak wbijesz dzisiaj osiemdziesiąty? Nie, dzisiaj raczej się nie uda. Czy w tej gierce istnieje opcja grindu open worlda na mopkach, w sensie ich bicia pod expa, kolekcja, farmę kasy? No możesz farmić mapki pod golda, no. Pewnie, że tak. Są załóżmy mapy, które, które się farmi. Masz komandera, taką osobę oznaczoną i ona biega po całej mapie. Nawet są takie specjalne ścieżki, nie? Które są najbardziej efektywne i biega za nim trzydzieści czterdzieści osób i robicie eventy, tam zbieracie materiały, bijecie moby. Pewnie, że tak. Jest coś takiego. No i tam wtedy masz, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści golda na godzinę na takich mapach.
Ale jeśli chodzi o takie farmienie, powiedzmy, no to najbardziej się opłaca w G W dwa robić taki content daily właśnie, daily fraktale, daily strike'i, bo wiesz, robisz to jednorazowo, dziennie, no ale daje to najwięcej po prostu. Jak sobie gdzieś tam kilka razy zrobisz, rozłożysz to na godziny, ile na godzinę masz golda, no to tam rzeczywiście będzie najwięcej. Dobra, jeszcze utility trzeba ogarnąć jakieś. Hmm. Jakieś najtańsze. Nightmare, Dredge, Demons? Condition Damage versus Elementals. Obojętnie jakie. Byle ten bonus do expa był. Buy instant, dobra. I cyk. To wtedy wywalę, to wywalę, bo to były na piętnaście minut. Cyk, cyk, trzydzieści, hop, hop. No, no i pięknie, będzie teraz expik na trzydzieści. Okej. Jakiś mail jest. E, dobra, no to lecimy dalej tutaj. Hmm, chyba że gdzieś story jeszcze będę kończył. Może to story dokończę. Żeby już było, no bo zaraz będzie siedemdziesiąty, to kolejne będzie.